Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jeśli ktoś z Was jakiś czas temu był w kinie na filmie Mad Max, e, powinien kojarzyć tę grę, a jeśli jakimś cudem zdarzyło się tak, że nie wiecie, czym jest Mad Max, to oczywiście najnowszy Mad Max jest, um, opowiada inną przygodę niż pierwotny Mad Max z Melem Gibsonem w roli głównej. Tym razem w roli głównej wystąpił Tom Hardy, którego nie ukrywam, również bardzo lubię i również właśnie z powodu e, filmu zainteresowałem się tą grą, którą e, w dniu premiery kupiłem, żeby móc sobie sprawdzić, czym ona jest. Jeśli komuś nie jest znana fabuła Mad Maxa, to w sumie nie ma za bardzo o czym mówić, bo <laughs> film sprowadza się głównie do jazdy, ale jest przede wszystkim ten film naprawdę bardzo, bardzo efektowny i w dobie wszechobecnych efektów specjalnych generowanych komputerowo przy użyciu naprawdę niesamowitych maszyn i wyobraźni grafików i specjalistów od właśnie efektów specjalnych, ten film naprawdę pokazuje, że można jeszcze robić, powiedzmy, efekty, nie, znaczy to wciąż są efekty specjalne, ale w starym, dobrym stylu, po prostu kaskaderskie efekty, wybuchy, pościgi, zderzenia, to wszystko może być realizowane przy udziale nie komputerów, a ludzi. Także naprawdę film bardzo efektowny i to są ponad chyba dwie godziny czystej adrenaliny, czystej akcji. Dlatego też pomyślałem sobie, że Mad Max jako gra, która nie jest em, po prostu grową adaptacją filmu, tylko opowiada historię podobną do tej z filmu. Znaczy, te, tak naprawdę jeszcze nie wiem, czy dokładnie taka sama historia, czy podobna. Niemniej yy, bohater jest zupełnie inny. Bohaterem nie jest Tom Hardy, nie jest ten właśnie Mad Max, którego znamy z filmu. Jednak postać no, nosi to samo imię. Yy, przygody tego Maxa dzieją się również na pustyni, w postapokaliptycznym świecie, we wszechobecnym braku tak naprawdę wszystkiego. Podstawowym ta źródłem dobrobytu jest, z tego co widzę, benzyna i samochody. Także pomyślałem sobie, że tę grę chciałbym przede wszystkim zobaczyć, ograć i tutaj prośba do Was, nie ukrywam, że chciałbym za-, zainicjować jakąś nową serię na swoim kanale, dlatego też pomyślałem sobie, że spróbuję z Maxem. Spróbujcie proszę dać mi, tak myślę, może ze dwa, ze trzy, może cztery odcinki, po których ocenicie, czy ta seria Wam się podoba, czy podoba Wam się ta gra, czy chcecie ją oglądać, bowiem nie ukrywam, no z jednej strony Tak jak mówię, no chciałbym grę sprawdzić, bo przede wszystkim dlatego, że ona jest bliska grze, która mi się podobała, czyli Władca Pierścieni, Cień Mordoru, to, to się chyba nazywało, miał tytuł, znaczy Władca Pierścieni, ale ogólnie Cień Mordoru, Shadow of Mordor. To było naprawdę bardzo fajny taki, taka chodzona i trochę skradankowa również gierka, gdzie tłukło się orki i inne bestie w świecie Śródziemia. Ta gra jest mechanizmami zbliżona, ale dzieje się oczywiście w innym świecie, w świecie post-apo na pustyni, wśród, tak jak widzicie właśnie, wszechobecnego dymu i piachu. Także dajcie proszę kilka odcinków, w czasie których ocenicie, czy ta seria Wam się podoba. Stwierdzicie, czy ewentualnie chcecie ją oglądać, czy chcecie patrzeć na moje przygody z Maxem. No i także to myślę, to, to tyle. Zaczynamy od nowej gry. Ok. I lecimy.
Yes! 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 Lord Scrotus will be pleased! I'll be champion, just you witness! <laughs> You'll not take my prize! The black tar is mine! I don't see you! The prize is gone! Fan out! Fan out! No, no, no! Stick together! This is one clever fox!
He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude. He only needed the fuel. And here there was but one place to go for fuel. Gastown.
Listen, my apostles of Awful! You've hunted well. And here's the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus. We move out, my creatures!
Won't somebody tell me and answer if you can? I want someone to tell me, what is the soul of a man? I'm going to ask a question, answer if you can. Will anyone here tell me, what is the soul of a man?
Easy, dog. Don't bite. I'm not in the mood for another brawl. This setback would not stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy.
What is the soul of a man?
Good boy.
Uff, chyba jesteśmy. Długie było to wprowadzenie, ale trzeba było poznać. Znajdź wodę. Trzeba było poznać, o co chodzi. O, pierwszy, od razu powiem tak, jeśli ktoś by pytał, na jakich ustawieniach grasz. Wow. Ładnie to wygląda. E, gram na wszystko na maksimum, nawet pokażę. E, ustawienia. E, czym, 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 gdzieś tutaj. Aha. Chyba trzeba w ustawieniach e, na początku, ale ustawiłem je wszystko na maksimum. Także tak na razie wygląda gra na maksymalnych detalach. Korzysta ze źródeł wody, żeby napełnić manierkę. Ok. Przytrzymaj, napełnij manierkę. O, dużo się nie nalało. E, pij z manierki, żeby przywrócić, przytrzymaj cztery.
The dog has led me right so far. Gotta find it.
Głos ma trochę jak um, odtwór, odtwór, odtwórca roli Thora. Już nie pamiętam, jak się nazywa. O, tam jest pies mój. Co ten mu robi?
Chumbucket will dismantle you quite gently. What? No! Oh.
It ain't for eating.
That's you. Almost a life inside the other gives birth. Start ablaze by godly plug ignite. Revolution about revolution, rejoice! Please, don't kill Chumbucket! Please! Hey! <laughs> Because I know you.
Why shouldn't I?
Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver.
That's right.
Then Chumbucket is your man. Eh? I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that. I came here for the parts. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I, I Dinky D, too, is gonna need an overhaul.
Don't go stray.
No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid.
Ten świat jest, znaczy te, te światy
Over here. Over. Come look.
zarówno y, filmowy, jak i ten z gry pełne są takich dziwnych ludzi. Naprawdę widoczki, powiem szczerze, są imponujące, a dopiero przecież pierwsza plansza. Podejdę sobie.
Oh, not good. Not good. Oh, dog.
Dinged up bad.
Ładnie, ładnie to wygląda. Porozmawiaj z Chumbucketem, dobra.
Dog's bleeding out.
Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
First the car.
I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black.
Where do I find wire?
Up that path! Uh, but before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes.
Okej, czyli teraz znajdź kabel. Co to jest tutaj to? A, zjedz. On przyda się, bo to pewnie od... trochę mi... A, psie jedzenie, okej.
Canned food. <laughs> Uh, sure beats eating maggot gruel.
Dobra, czyli musimy iść tam sprint, lewy shift. Czy sprint jakkolwiek mi... Nie, życie mi nie odbiera, okej. Dobra. Aha. Jakąś...
Uh, what we got, dead man? Anything for me?
Przytrzymaj, zabierz... O, trzeba przytrzymać, okej.
Ammo.
Nie.
Uh, no wire.
Aha, mam całe dwa... Wspinaczki mogą służyć specjalnie oznaczone...
Cut out your peepers and cut that hole such a fucking back.
O. Ktoś tam jest.
What's that?
Jak się, jak się skrada?
Slash you open from crack to snack.
O, on go chce zrzucić.
Oh, more? Bring it on!
Już go... Używaj... Ła! Shit. Szybki... O! A, teraz on, on jakąś ma ikonkę nad głową. Coś pokazuje. A, okej, to było... Okej, kumam. Szybki... Czyli co, strzela się chyba, strzela się chyba środkowym klawiszem, okej. Może na razie nie będę marnować... Nie będę marnować amunicji. E, przyda się w kolejnym, na pewno później, bo pewnie sobie z tym mogę, z tymi sobie mogę poradzić. O!
Should know better, maggot roadkill. Mess with the best.
Tamten chyba daleko musiał polecieć.
You're down now. I'm gonna suck out the eyes from your skull, and then I'm gonna chuck your skull.
No, jest tam.
<laughs> Another one. Fun's not over yet, boys.
Ops. Używaj, aby uderzyć przeciwnika, a blokować jego ataki. Po danym bloku odpowiedz, wyprowadzić potężną kontrę. Po zadaniu ciosu, wyprowadzeniu kontry użyj, aby... A, no tak samo jak w Shadow of Mordor. Okej, dobra, no to lecimy.
You regret coming here, boy.
Taki, taki sam system walki, który mnie bardzo pasuje. Okej, naładuj atak, aby... Aha, można naładować atak.
Drop and mangle him!
O! Ho, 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 ładnie, jeszcze jakie spowolnienie. No ładnie, ładnie. Dobra, teraz przeszukujemy. Aha, tego nie mogę z jakichś względów przeszukać. Tego też nie. Tego też nie. Tego też nie. Nie mogę nikogo przeszukać. No to jest fajnie. A, tego mogę. Dobra, są ikonki po prostu. Trzy sztuki złomu. Dobra, co ja tutaj mogę jeszcze ewentualnie... Tego lepiej nie podchodzić. Yy. O, tutaj coś jest. Aha, czyli wszystko, co da się zebrać, ma nad sobą ikonkę. Używa informacji o miejscu, żeby szybko sprawdzić liczbę opcjonalnych elementów. Naciśnij, aha, okej. O, czyli miejsca poszukiwań mogą kryć złom, amunicję czy żywność, a także części do projektów i strzępków starabotki. Wszystkie takie miejsca potwierdza projekty ekipy rozpoznawczej. Czyli co? Sześć elementów złomu i pięć czegoś, czego jeszcze nie wiem. A, tutaj coś jest, dobra, jest ten. Stąd pewnie kabel wyciągnę.
Oh, yeah.
Dobra.
Should be enough.
Ale jeszcze się rozejrzę. O, proszę bardzo, tutaj coś jest. Ups, yy, E. Jak się po tym... O shit! To wrak wybuchł, okej. Myślałem, że... No, chciałbym tam wejść? Mogę? Aha, okej, czyli to to jest taki, taki rzut przez bark. Aha, dobra, tędy się wchodzi. Dobra. Okej, splądrowane w stu procentach, spoko. Tutaj pusto. Tam nie wejdę. Za ostro, okej. Aha, i już mi się włączył tryb. A właśnie, uwaga, wróć do czoma. Dobra. Co to tutaj jest? Jakieś gniazda. Już mi się włączył tryb zwiedzacza. Ale jeszcze sobie patrzę na, na widoczki. Tutaj jakiś biwak, powiedzmy. A tam już przepaść. No dobra. A to galopujemy do, do czama.
Ciekawe, czy to bieganie nas y, po jakimś czasie męczy, czy tak można sobie galopować przez całą mapę. No, na razie Max dość spokojnie podchodzi do biegania w pełnym słońcu. Ups, ktoś tam... Ktoś tam...
No, not yet. You are not ready.
Wait!
Kim, kim, kim jesteś? Halo? Kim, kim byłeś? Okej. Nie musisz mówić. A dobra. Galop.
Hurry, Saint! Dinky D's leaking bad!
Ja bym najpierw psa uratował, a dopiero potem samochód, no ale to ja.
Oh. Here I heard the bloody sounds of a smackdown. You're not leaking, are you? Tell me you're not leaking. Huh? Praise be! Praise be!
Dobra, idziemy z psiurem.
My buggy's just over here. Follow me.
Idziemy z piesełem. Pieseł, trzymaj się.
Come, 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 come. This way.
No, pies coś jakby słyszał. Połóż psa na tyle łazika, okej.
Easy, dog. Easy.
Jaką budkę ma, miał od razu tutaj przygotowaną.
Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but she can haul.
Aha, to jak... A, bo tutaj kierownicy są po prawej stronie, okej. Czyli tak, gaz, hamulec wsteczny, sterowanie. Okej, no to jak... Jak w G T A. Jeszcze się myszką obraca kamerę.
The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
Oh, amen! Huh? May we arrive in time to save your black on black from slaughter. These barbarians love to chop.
No, powiem szczerze, model jazdy nader przyjemny.
Yes, from that looky look point, we may be able to spot your car.
Płynnie. Patrzałko miejsca. <laughs> Lucky look point, dobre. Lucky look point.
We can see the camp from up there without risk of detection.
A, pies? Pies. A co z psem? Halo? A jak ładnie te.
Over here! Over! Come look!
Jak ładnie odciski butów się zostawiają, ale ciekawe, czy znikają. Zawsze by te... A, znikają, już widzę, że w czasie znikają. A szkoda. Dobra. Co tam?
You see, this is where the thick brows squat and cut. Those butchers. Infidels. I wanna... Oh, yes, look. There. Scabrous Scrotus is their king. Yeah, he's a big boss man from the gas town, you see. Scrotus always keeps the best parts for himself, himself. Yeah, but he's not here now. You see, I, I don't see the Land Rover.
I'm getting my car back.
Wait, wait, please, please. An idea. It's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I, I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Huh?
How tough, how fast?
Oh, very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Hmm? Come, come, come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, uh, you'll be shouting holy all day long.
O! Ukończona. Lornetka. Przybliż.
Yeah, good cover.
Aha.
Perfect place to build a car.
S przybliż i W przybliż. Okej. No dobra, nie, niech im będzie. To jest wrak statku, jeśli dobrze widzę. A, tam jest, okej, tam jest kryjówka. Jakiegoś molocha, tak, no jest śruba. Eee, zobaczmy sobie jeszcze ich obóz. Tam też jakiś statek. O, jest obóz. Aha. A, czy to się tak etapami przybliża, okej. Powiem szczerze, świat wygląda imponująco. Żeby kontynuować fabułę, udaj się do kryjówki Choma. Dobrze, moi drodzy, to będzie taki pierwszy krótki. To był taki wstępniak, powiedziałbym. Czego kursor myszy widzę cały czas? Można to jakoś zlikwidować? O, już jest lepiej. A, czyli tam jest tam. Krótki wstępniak obrazujący, czym jest ta gra, jaki jest mój zamysł, drobne wyjaśnienie elementów mechaniki. Tak jak mówię, no jest to gra, która od razu przypomina Shadow of Mordor.
które poniekąd znam, więc jak najbardziej mi sposób prowadzenia rozgrywki pasuje i sposób prowadzenia walki również. Także, tak jak mówiłem na początku, powtórzę również pod koniec, jeśli dalibyście mi taki kredyt na trzy cztery odcinki, obejrzeli, jak to wygląda, to nie ma trybu multiplayer, albo jeśli jest, to jeszcze jest on przede mną, ale y, tryb fabularny chciałem naprawdę trochę poznać, zobaczyć, jak jest opowiedziana ta historia, bowiem historia z Mad Maxa filmowego bardzo mi się podobała. W sumie była dość płytka i dość trywialna, ale mimo wszystko pokazana była bardzo efektownie. Liczę również na bardzo efektowne pokazanie tej historii w tym Mad Maxie. Także na razie, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i pozostawcie oczywiście komentarz, co sądzicie. Jeśli Wam się seria podobała, zostawcie łapkę w górę. Nie będę wyznaczać limitów łapek czy jakichś tam kryteriów, że jeśli będzie ileś łapek, to wtedy będzie nowy odcinek. Po prostu poznam po Waszych y, opiniach, po Waszych ocenach i po Waszych komentarzach, czy Wam się takie coś podoba. Także pozostawiam y, do Waszej, raczej ja pozostaję do Waszej dyspozycji jak zawsze i przy okazji zachęcam do y, opisywania wrażeń z pierwszych kilkunastu minut Mad Maxa. Także do następnego, cześć!